Co prawda, odrobina czasu od ostatniego wyścigu roku już minęła, lecz po waszym pozytywnym odzewie co do mojego poprzedniego materiału o W E C stwierdziłem, że tego typu filmik na temat MotoGP także by się przydał. Witam was zatem w podsumowaniu wielowątkowego, pełnego ciekawostek oraz dość specyficznego sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego motocyklowych Mistrzostw Świata. Na samym wstępie od razu to zaznaczę, dla tych co lubią mi to wytykać, w tym filmie większość materiałów w tle będzie zaczerpnięta z gry wideo MotoGP dwadzieścia cztery. Przy filmiku z W E C udało mi się tego uniknąć, lecz Dorna jest znacznie bardziej rygorystyczna pod względem praw autorskich i po prostu wolę nie ryzykować. Może jest to mniej profesjonalne, ale przynajmniej YouTube nie zamorduje moich zasięgów. Przechodząc do głównego tematu. Dlaczego uważam, że rok dwa tysiące dwudziesty czwarty w MotoGP zostanie zapamiętany jako dość nietypowy? Z jednej strony był on pełen emocji. Po raz trzeci z rzędu zacięta walka o tytuł trwała do ostatniej rundy. Śledzić mogliśmy arcyciekawe wątki Marca Marqueza w Ducati, debiutu Pedro Acosty czy upadku Yamahy oraz Hondy. Niestety sam produkt wyścigowy, czyli od lat najlepszy element MotoGP, mocno ucierpiał. Brak rozwoju przedniej opony przez Michelin, przepisy dotyczące ciśnień opon oraz eskalacja wojny aerodynamicznej wspólnie spowodowały zdecydowanie trudniejsze wyprzedzanie. Kluczem do dobrych wyścigów stały się starty oraz dbanie o ciśnienie przedniej opony. Co za tym idzie, wiele wyścigów de facto kończyło się na ich półmetku. Comebacki Mavericka Vinalesa w Austin czy Marca Marqueza w Katalonii oraz Le Mans były istną rzadkością. Jeżeli wyścigi były ekscytujące, to najczęściej powodowały to wypadki lub kontekst walki o tytuł. W tym roku bardzo zabrakło nam festiwalów wyprzedzania. Nie oznacza to jednak, że sezon był nudny. Grand Prix Ameryk, Francji, Wielkiej Brytanii, Aragonii, Australii, początek G P Malezji, obie rundy w Misano czy też sprinty w Katalonii i Jerez to wyścigi, które fani z przeróżnych powodów zapamiętają na lata. Koniec końców, przy odpowiednich okolicznościach MotoGP potrafi nadal zrobić show. W dużej mierze tegoroczny sezon urozmaiciły pasjonujące wydarzenia poza torem. Szaleństwo rynku transferowego, chaos kalendarzowy z G P Kazachstanu i Indii, czy nadejście Liberty Media. Myślę, że za kilka lat z sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego najbardziej pamiętane będą przede wszystkim walka o tytuł oraz początki Marca Marqueza w Ducati. Te dwa tematy weźmy zatem na pierwszy ogień. Rewanż Jorge Martina i Pecco Bagnai przebiegł dość podobnie co w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Ponownie mieliśmy do czynienia z dwoma bardzo szybkimi zawodnikami, którzy popełniają masę błędów. Momentami wydawało się, że obaj próbują celowo przegrać tytuł. Widać to po statystykach. Martin i Bagnaia zdominowali kwalifikacje aż trzynaście razy triumfując sobotnie poranki. Łącznie wygrali również czternaście sprintów oraz czternaście G P. Z drugiej strony aż jedenaście razy nie dojeżdżali do mety. Martin oraz Bagnaia nadal ulegają presji i z pewnością nie są na poziomie równie wysokim co pozostali mistrzowie MotoGP.
Oglądając ich drugą z rzędu walkę o tytuł, czułem się tak, jakby o mistrzostwo F jeden rywalizowała dwójka Lando Norrisów. Na ich usprawiedliwienie można powiedzieć, że rywalizują w najbardziej intensywnej erze tego sportu. czterdzieści wyścigów rocznie to naprawdę spore wyzwanie pod kątem przygotowania fizycznego oraz psychicznego, co ma sporą szansę przełożyć się na większą ilość błędów. Jedną zauważalną różnicą pomiędzy sezonami dwa tysiące dwudziestego trzeciego a dwa tysiące dwudziestego czwartego była postawa Jorge Martina. Choć wciąż nie był idealnym zawodnikiem, zdecydowanie bardziej panował nad sobą. Jest on typem kierowcy, który potrafi jechać tylko i wyłącznie na sto procent, co w przeszłości skutkowało licznymi wywrotkami. W tym roku nareszcie nauczył się odpuszczać oraz dojeżdżać drugi. Ciężko to uwierzyć, lecz spośród czterdziestu wyścigów w tym sezonie Martin aż szesnastokrotnie zdobył srebrny medal, a na szczycie podium zawitał tylko dziesięć razy. Statystyka ta jest kompletnie odwrotna w przypadku Bagnaii, który wygrał aż osiemnaście sprintów tudzież Grand Prix, a drugie miejsce zajął tylko i wyłącznie podczas kompletu wyścigów w San Marino. Tak jak w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku tytuł został wygrany regularną postawą przez cały sezon, natomiast przegrany może ponownie pluć sobie brodę za własne błędy. Zarówno Martin, jak i Bagnaia czterokrotnie skończyli wyścig w żwirze po samodzielnych wywrotkach. Jednak Włoch dołożył do tego kolejne cztery D N F-y. Kolizja z Markiem Marquezem w Portimao, kolizja z Bezzecchim i Binderem w Jerez, awaria motocykla w Le Mans oraz kolizja z Alexem Marquezem w Aragonii. Przynajmniej jeden z tych incydentów można uznać za winę dwukrotnego mistrza MotoGP. Mimo fenomenalnego tempa przez większość sezonu, to tutaj Pecco właśnie przegrał tytuł. Co ciekawe, jest to kompletnie odwrotny scenariusz do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, kiedy Martin był zdecydowanie bardziej skłonny do błędów. W tym sezonie to Bagnaia musiał gonić swojego rywala przez większość roku, co przełożyło presję na jego ramiona. Najprawdopodobniej dlatego Włoch prezentował się nieco gorzej. Niestety braki w psychice obu pretendentów dalej były w tym roku zauważalne, szczególnie u Francesco. Nie zmienia to jednak faktu, że obaj wykonali świetną robotę. Byli bez dwóch zdań najszybszymi zawodnikami w stawce, często rywalizując w kompletnie własnej lidze. Na szczególną pochwałę zasłużył oczywiście Martin za duży postęp, który wykonał między zeszłym a tegorocznym sezonem. Ponadto musimy jako społeczność MotoGP serdecznie podziękować Ducati za to, że pozwolili na sprawiedliwą, równą walkę między ich zawodnikiem fabrycznym a satelickim. Nawet przy takiej dominacji niewiele innych ekip zachowałoby się podobnie. Choć w ten sposób przegrali oczywiście mistrzostwo, Włosi z pewnością zyskali w zamian spory szacunek. Martin może teraz z dumą nazywać się pierwszym we współczesnej erze MotoGP satelickim mistrzem, a w takie zajście bardzo wielu wątpiło. Na równie wielki podziw zasługuje zachowanie dwóch pretendentów. Mimo tak intensywnej rywalizacji byli wobec siebie pełni szacunku oraz uznania. Jest to miła odmiana od skaczących sobie do gardeł rywali w Formule jeden oraz ich jeszcze gorszych fanów.
Liczne przygody Martina i Bagnai z pewnością uczyniły sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty dużo ciekawszym niż powinien być. Z tego samego powodu nie można ich jednak uznać za najlepszych zawodników tego roku. Na ten tytuł zdecydowanie bardziej zasłużył sobie Marc Marquez. Zanim horda kibiców Martina i Bagnai zjedzie mnie w komentarzach, twierdząc, że ośmiokrotny mistrz świata rozbija się przecież równie często co dwójka pretendentów, wysłuchajcie mnie. O ile jest to prawda, Hiszpan ma na swoje usprawiedliwienie wiele argumentów. Przede wszystkim był to jego pierwszy sezon na Ducati, po tym jak spędził całą swoją dotychczasową karierę w Hondzie. Zmiany motocykla w MotoGP potrafią być bardzo trudne, a z kolei Marquez szybko nauczył się charakterystyki Desmosedici. Mało tego, był zdecydowanie najszybszym zawodnikiem za sterami G P dwadzieścia trzy. Zdobył więcej punktów niż obaj reprezentanci zespołu V R czterdzieści sześć razem wzięci. Mimo sporej różnicy między zeszłoroczną a tegoroczną specyfikacją motocykli, którą szczególnie powiększył debiut nowej tylnej opony, Marquez pokonał Enea Bastianiniego oraz Franco Morbidelliego w klasyfikacji generalnej. Świadczy to o jego bardzo wysokim poziomie, które liczne kontuzje z ostatnich lat oraz trudne czasy w Repsol Hondzie nie zniwelowały. Sukcesy Marqueza zdecydowanie przeważają nad jego porażkami. Liczne wypadki można uargumentować próbą dotrzymania tempa ze znacznie szybszymi G P dwadzieścia cztery. Kiedy Hiszpanowi udawało się utrzymać na motocyklu, jego rezultaty w większości przypadków były fenomenalne. Cztery zwycięstwa, aż dwadzieścia podiów, duet pole position oraz bardzo regularne finisze w top cztery składają się na bardzo imponujący debiut w nowych barwach. Jeszcze jeden sezon w familijnej ekipie Gresini, szczególnie jeżeli to oni otrzymaliby motocykl G P dwadzieścia pięć, z pewnością by Marquezowi nie zaszkodził. Aż szkoda jednak marnować taki talent w zespole satelickim. Szefostwo Ducati najwidoczniej myślało w podobny sposób. Czy było to warte utraty Bastianiniego oraz Martina? Czas pokaże. Sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty był absolutnie kluczowy dla kariery Marqueza, gdyż udowodnił, że nadal jest go stać na multum sukcesów MotoGP. dwa tysiące dwudziesty piąty rozpocznie jako absolutny faworyt do tytułu. Oczekiwania wobec Enei Bastianiniego w Ducati były wysokie. Po fantastycznym sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim dla Gresini większość myślała, że Włoch na fabrycznym motocyklu zostanie regularnym rywalem Pecco Bagnai. Niestety rzeczywistość okazała się zgoła inna. dwa tysiące dwudziesty trzeci był jednym z najgorszych sezonów w karierze Bastianiniego. Nie można go jednak za to winić, gdyż kontuzje wykluczyły go z prawie połowy wyścigów. Powrót po takich urazach zawsze jest bardzo ciężki oraz bardzo długi, czego idealnym przykładem jest wyżej wspomniany Marquez. Na sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty Bastianini nie miał już jednak żadnych wymówek. Nawet w pełni zdrowia nie zaprezentował on poziomu chociażby zbliżonego do Bagnai czy Martina. Jak najbardziej trzeba go pochwalić za regularność, gdyż prawie każdy wyścig kończył w top pięć. Bastianiniemu zabrakło jednak tych fenomenalnych momentów, które uczyniły z niego obiecującą gwiazdę za czasów Gresini. Przebłyski w Silverstone, Misano czy Buriram były świetne, lecz zawodnik fabrycznego Ducati powinien mieć ich jeszcze więcej, a już z całą pewnością nie powinien kończyć sezonu z mniejszą ilością punktów od zawodnika na rok starszym motocyklu.
Szczególnie przy współczesnych realiach MotoGP fenomenalne końcówki wyścigów nie zawsze wystarczą do uratowania słabych kwalifikacji. Dość przykro to stwierdzić, lecz Bastianini słusznie utracił swój fotel na rzecz Marqueza. Pod warunkiem, że uniknie surowego traktowania od K T M-a, Tech trzy powinno być dobrym miejscem na odbudowę jego kariery. Przy takich partnerach jak Vinales, Binder czy Acosta nie będzie to jednak łatwe zadanie. Choć wyraźnie polegli przeciwko Markowi, tegoroczny sezon Fabio Di Giannantonio oraz Alexa Marqueza należy uznać za sukces, szczególnie w przypadku Włocha. Ich pierwsze lata w MotoGP były dość wymagające, lecz w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku obydwaj kontynuowali swoje postępy. Czyste tempo tej dwójki nie zawsze było świetne, lecz na przestrzeni całego sezonu spisali się dość dobrze, a Di Giannantonio nawet bardzo dobrze. Jedyne co można młodszemu Marquezowi zarzucić, to spora ilość wypadków. Bez dwóch zdań ten element musi dopracować w przyszłym roku. Forma Hiszpana była zdecydowanie za bardzo w kratkę. W przeciwieństwie do Marqueza, Di Gia popisał się stabilnością osiągów. Co wyścig dowoził przyzwoite punkty, ocierał się o podia, dzięki czemu powinien był zająć dość wysokie miejsce w klasyfikacji generalnej. Na przeszkodzie stanęła jedynie operacja ramienia, wykluczająca go z ostatnich dwóch weekendów. Przy aktualnej formie może on liczyć nawet na trzecie miejsce w przyszłorocznej klasyfikacji punktowej za sterami G P dwadzieścia pięć. Mimo że opuścił końcówkę sezonu, Włoch wciąż zdobył więcej punktów od swojego partnera zespołowego. Jest to idealne podsumowanie rozczarowującej kampanii Marco Bezzecchiego. Połączenie nowej tylnej opony ze starym modelem Desmosedici G P dwadzieścia trzy było dla niego istnym koszmarem. Włoch kompletnie nie potrafił zrozumieć swojej maszyny na początku sezonu, skutkując fatalnymi wynikami. Jego proces adaptacji zajął zdecydowanie zbyt dużo czasu jak na zawodnika, który całą karierę spędził w Ducati. Nie pomagała temu dość słaba, w porównaniu do poprzednich lat, forma V R czterdzieści sześć, które najwidoczniej też miało problemy w maksymalizacji osiągów motocykla. Całe szczęście, Bezzecchi poprawił swoje wyniki w drugiej połowie roku. Wciąż jednak nie była to wersja Marco, która przez moment w dwa tysiące dwudziestym trzecim wyglądała jak pretendent do tytułu oraz którą Aprilia będzie chciała w przyszłym sezonie zobaczyć. Wciąż jednak Bezzecchi wypadł dość dobrze na tle Franco Morbidelliego, jednego z najgorszych zawodników sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Włoch o brazylijskim pochodzeniu kompletnie zmarnował potencjał Desmosedici G P dwadzieścia cztery. Na jednym z najbardziej dominujących motocykli w całej historii MotoGP zdobył zaledwie jedno podium i to w sprincie. Bardzo słabą formę na początku roku rzecz jasna należy usprawiedliwić kontuzją, przez którą Morbidelli opuścił całe testy przedsezonowe. Jednak nawet w drugiej połowie roku zawodnik Pramaca nie potrafił przynajmniej wesprzeć swojego partnera zespołowego w walce o tytuł. Po takim sezonie Morbidelli powinien się cieszyć, że nadal ma miejsce w MotoGP. Jeżeli nie poprawi się w przyszłym roku, to jego fotel w V R czterdzieści sześć będzie bardzo zagrożony, zwłaszcza przy mniejszej ilości jakże pożądanych Ducati w stawce. Chętnie wrócę do tego filmiku za dwanaście miesięcy, gdyż w tym roku zauważyłem trend, że kiedy ktoś hejtuje Morbidelliego w komentarzach pod moimi postami, to jego następny wyścig jest o ironio dosyć udany. Pedro Acosta został w tym sezonie debiutantem roku.
Gdyż nie było w stawce żadnych innych debiutantów. W moich oczach Hiszpan zasłużył sobie jednak na tytuł debiutanta dekady. Od czasu Marca Marqueza z dwa tysiące trzynastego roku nie widzieliśmy inauguracyjnego sezonu, który był tak dobry. Jego proces adaptacji z Moto dwa do MotoGP zajął tak naprawdę kilka dni testów. Już od Grand Prix Kataru wyglądał na weterana klasy królewskiej, zarówno pod względem osiągów, jak i zachowania. Acosta aż ośmiokrotnie stanął w tym roku na podium oraz dołożył do tego fenomenalne pole position w Japonii. Takie osiągi pośród debiutantów MotoGP są zupełnie niespotykane, a należy pamiętać, że Acosta dokonał tego w czasach szczytowej dominacji Ducati. Gdyby nie hegemonia bolońskich motocykli, Hiszpan z pewnością byłby już zwycięzcą wyścigu. Co najciekawsze w tym wszystkim, poziom Acosty wcale nie był zaskoczeniem. W ciągu zaledwie trzech lat został mistrzem świata Moto trzy oraz Moto dwa, więc oczywistym było, że mamy do czynienia z wyjątkowym talentem. Acosta sprostał jakże ekstremalnie wysokim oczekiwaniom i możemy być już niemal pewni, że za jakieś dziesięć czy piętnaście lat nazywać go będziemy legendą MotoGP. Nie świadczy to jednak o bezbłędności Hiszpana. Według oficjalnych statystyk reprezentant GasGas był najczęściej rozbijającym się zawodnikiem sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Z racji, że jest debiutantem, nie powinno to za bardzo dziwić. Całe szczęście Acosta zarezerwował większość swoich wywrotek na treningi, no chyba że mówimy o jego trudnym okresie wrześniowo-październikowym. Pomiędzy G P Emilii Romanii a sprintem w Chang, czyli na przestrzeni dziesięciu wyścigów, Pedro aż siedem razy nie zdobył punktów. Najczęstszym tego powodem były wypadki. O ironio, najlepszy występ Acosty w sezonie ujawnił jego największy problem. Po zdobyciu szokującego pole position w Motegi, dwudziestolatek rozbił się jako lider obydwu wyścigów. Czystych umiejętności na motocyklu z pewnością mu nie brakuje. Aby osiągnąć perfekcję, musi przede wszystkim popracować nad psychiką. Acosta w swoim wspaniałym sezonie popełnił o jeden błąd za dużo. Zaledwie dwóch punktów zabrakło mu do pokonania Brada Bindera w klasyfikacji generalnej oraz tytułu najlepszego zawodnika spoza Ducati. Mimo to talent Acosty w pewnym sensie zweryfikował Afrykańczyka. Binder od lat prezentował się jako gwiazda K T M-a, która najlepiej rozumie ten motocykl. W tym roku niemalże pokonał go jednak debiutant. Z perspektywy czasu można się zastanawiać, czy urodzony kilka lat wcześniej Acosta byłby mistrzem MotoGP już teraz. Nie świadczy to dobrze o Binderze, którego czeka w przyszłym roku trudna walka o utrzymanie posady. Z tak sporą przewagą doświadczenia nie może sobie pozwolić nawet na wyrównaną rywalizację z Vinalesem lub Bastianinim, a co dopiero porażkę. Taki scenariusz nie wydaje się jednak realny, nawet jeżeli zarząd K T M-a podszedłby do tematu jeszcze bardziej bezlitośnie niż zwykle. Za sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty trzeba bardziej chwalić Acostę niż winić Bindera. W ostatecznym rozrachunku wciąż wykonał przecież dobrą robotę. Był to typowy sezon w wykonaniu południowoafrykańczyka, który potrafił wykorzystać rzadkie sytuacje na czele stawki oraz regularnie punktował wysoko. Dokładnie dlatego został liderem zespołu. Niewiarygodna postawa Acosty nie powinna być powodem do oczerniania Bindera, który jak co roku spisał się pozytywnie. Gdyby Pedro nie istniał, nie mógłbym powiedzieć ani jednego złego słowa o Bradzie. Tego samego nie można jednak powiedzieć o pozostałych reprezentantach K T M-a.
Jack Miller oraz Augusto Fernandez należą do jednych z najgorszych zawodników sezonu. Szczególnie rozczarował nas Hiszpan, który był wręcz bezradny za kierownicą tegorocznej wersji R C szesnaście. Mimo braku zwycięstw nadal należy uznać ten projekt motocykla za udany, a Fernandez nie potrafił z niego wydusić choć grama potencjału. Jeżeli z kimkolwiek rywalizował na torze, to najczęściej były to koszmarne motocykle Hondy. Po takim sezonie Fernandez własnoręcznie pogrzebał pamięć o swoim dość niezłym debiucie z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Oby rola zawodnika testowego w Yamasze bardziej mu pasowała. W przeciwieństwie do Fernandeza, Miller miał chociaż kilka przebłysków talentu w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Było ich jednak zdecydowanie za mało, jak na tak dobry motocykl oraz tak doświadczonego zawodnika. Nawet w mokrej Tajlandii Acosta oraz Binder okazali się lepsi od Millera, który przyzwyczaił nas do swojej deszczowej ekspertyzy. Cały sezon Australijczyka wyglądał tak, jakby zgasła w nim jakaś iskra. Problemy z prowadzeniem motocykla, a konkretnie mówiąc chattering tyłu, pozbawiły go pewności za kółkiem oraz wręcz chęci do jazdy. Przyszły sezon Millera albo da nowe życie jego karierze, albo będzie gwoździem do jego trumny. Yamaha sporo ryzykuje, zatrudniając go do ekipy satelickiej w miejsce, które znacznie lepiej mógłby wykorzystać obiecujący junior. Za niecały rok dowiemy się, czy ta decyzja była poprawna. dwa tysiące dwudziesty czwarty był podręcznikowym sezonem współczesnej Aprilii. Początkowa faza roku była istnie genialna. Maverick Vinales odniósł historyczne zwycięstwa w Teksasie. Jak się później okazało, Hiszpan był jedynym zawodnikiem, który wygrał Grand Prix w dwa tysiące dwudziestym czwartym, nie jeżdżąc na Ducati, co przy okazji jest też perfekcyjnym podsumowaniem tegorocznej dominacji Włochów. Z kolei Aleix Espargaro tradycyjnie przebudził się na swój domowy weekend w Barcelonie, a następnie powtórzył ten wyczyn w listopadzie. Silverstone, kolejny obiekt, który bardzo pasuje do R S G P, również było bardzo udaną rundą dla Aprilii. Pierwsza połowa sezonu w wykonaniu marki z Noale nie mogła być dużo lepsza. Za wyjątkiem Pedro Acosty, tylko oni potrafili jakkolwiek zagrozić Ducati. Tradycyjnie wszystko się jednak posypało podczas azjatyckiej części sezonu. Niska przyczepność nowego asfaltu w Aragonii, która kompletnie pozbawiła ich motocykla osiągów, była dopiero początkiem problemów. Typowym weekendem Aprilii przez resztę roku był jeden zawodnik na tyłach top dziesięć oraz drugi, który musi się mocno postarać o chociażby utrzymanie w punktach. W przypadku Mavericka Vinalesa nawet udane kwalifikacje tego nie zmieniały, gdyż zazwyczaj tracił po kilka pozycji na starcie. We współczesnym MotoGP żaden zawodnik nie może sobie pozwolić na tak słabe otwarcia wyścigów. Mimo to Vinales wciąż był z reguły lepszy od Espargaro, który myślami znajdował się już chyba w Hondzie. Dość słaba forma fabrycznej ekipy Aprilii w drugiej połowie sezonu niestety kosztowała jej wicemistrzostwo świata producentów.
Przyszłość tego zespołu zapowiada się ciekawie. Znacznie mniej doświadczony duet Martin Bezzecchi zastępuje parę Vinales-Espargaro. Z pewnością mają oni talent, aby przebić osiągi hiszpańskich weteranów. Pytanie tylko, jak długo zajmie im adaptacja z Ducati do Aprilii. Szczególnie niepewny pod tym względem jest Bezzecchi. Gdyby nie odejście Vinalesa, zarząd zespołu raczej by po Włocha nie sięgnął. Z tego powodu decyzja Top Guna wydaje się na pierwszy rzut oka dość dziwna. Z pewnością mógł zostać liderem marki, przynajmniej pod względem rozwoju motocykla, a następnie ujawnić swój pełen potencjał na tejże maszynie. Transfer do K T M-a, który co roku nie patyczkuje się ze swoimi zawodnikami, jest ryzykowny. Znacznie mniej należy się przejmować o losy Aleixa Espargaro. Rola kierowcy testowego idealnie do niego pasuje. Wciąż będzie mógł jeździć najszybszymi motocyklami świata oraz dzielić się swoją wiedzą, a z drugiej strony spędzić dużo więcej czasu z rodziną. Dlaczego tylko postanowił pracować dla katastrofalnej aktualnie Hondy niż zostać w zaprzyjaźnionym garażu Aprilii? Zgaduję, że być może poszukuje nowego wyzwania. Po tak emocjonującej, specyficznej oraz pełnej zwrotów akcji karierze Espargaro nadal zaskakuje. Trzeba jednak przyznać, że przy powoli spadających osiągach wybrał sobie dobry moment do przejścia na częściową emeryturę. Tymczasem garaż Trackhouse w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku był definicją przeciętności. Zanim, drogi widzu, źle zinterpretujesz moje słowa, pozwól mi się wytłumaczyć. Sama ekipa spisała się w tym sezonie rewelacyjnie. Amerykanie i tak planowali startować w MotoGP w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, lecz upadek ekipy R N F pozwolił im na wcześniejszy debiut. Szybkie działanie personelu, który odkupił zespół oraz przeprowadził jego nagły rebranding na przestrzeni zaledwie kilku tygodni, zasługuje na ogromny podziw. Trackhouse zupełnie nie sprawiał wrażenia nowego zespołu, choć trzeba przyznać, że pod przykrywką amerykańskiej flagi w większości znajdują się te same osoby co za czasów R N F oraz Petronas S R T. A zatem, co miałem na myśli otwierając ten segment? Słowo przeciętność odnosi się do zawodników Trackhouse. O Raulu Fernandezie oraz Miguelu Oliveirze ciężko jest powiedzieć coś jednoznacznego. piętnaste oraz szesnaste miejsce w klasyfikacji generalnej jest idealnym odzwierciedleniem bezbarwności tego duetu. Bardzo rzadko zdarzało im się dorównać do poziomu zespołu fabrycznego, choć wraz z spadkiem jego osiągów pod koniec sezonu sytuacja stała się nieco lepsza. Zarówno Oliveira, jak i Fernandez mieli swoje momenty chwały. Podwójny pierwszy rząd Trackhouse'a na Sachsenring, czy też walka Raula o wygranie sprintu w Katalonii. Należy też wspomnieć o dwóch usprawiedliwieniach. Raul spędził pierwszą połowę sezonu na R S G P w specyfikacji dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Mimo to wciąż dorównywał osiągom partnera zespołowego. Natomiast Miguel opuścił finałową część sezonu przez kontuzję. W ostatecznym rozrachunku ocena sześć, może nawet pięć na dziesięć perfekcyjnie opisuje występy tej dwójki w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym. Przyszły rok będzie bardzo ciekawy z perspektywy Fernandeza, który jako jedyny pozostaje na maszynerii Aprilii. Włosi będą musieli mu powierzyć spore zaufanie z rozwojem motocykla, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że jego nowym partnerem zespołowym zostanie debiutant.
Na papierze sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty w wykonaniu Yamahy wygląda tragicznie. Brak zwycięstw, brak podiów, brak pole position oraz zaledwie dwa finisze w top pięć. Tak źle jeszcze nigdy nie było. Na końcu tunelu widać jednak takie malutkie, drobne światełko. Podczas finałowej części sezonu osiągi Yamahy nieco się poprawiły, co udowadniają znacznie częstsze wizyty w Q dwa oraz fenomenalny występ zespołu w Malezji. Rozpoczęte zostały też prace nad silnikiem V cztery, który ma potencjał całkowicie odmienić motocykl. Bardzo udane testy posezonowe w Barcelonie zwiastują na powrót do lepszej formy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Co również kluczowe, Yamaha zyskała też zespół satelicki oraz kolejne dwa motocykle za sprawą Pramaca. Może jeszcze nie teraz, ale już wkrótce będziemy mogli nazwać nowy system koncesji sukcesem. Co do zawodników, kolejny rok z rzędu gwiazdą całego programu Yamahy był oczywiście Fabio Quartararo. Nawet z jednym punktem odniesienia wiadomym jest, że Francuz wykonywał na tym motocyklu rzeczy w teorii nieosiągalne. Tylko on ma tak dobre wyczucie dla Y Z R M jeden w całej stawce. Mimo okropnych osiągów tegorocznej maszyny, regularnie dowoził dobre punkty i pokonał w klasyfikacji generalnej aż trójkę zawodników, która dysponowała znacznie lepszą maszyną. Aż dziwne, że Quartararo nie opuścił zespołu po tak słabym starcie dwa tysiące dwudziestego czwartego, lecz najwidoczniej jego miłość oraz wiara w Yamahę jest zbyt wielka. Podwyżka zapewne też była niczego sobie. Zdecydowanie gorszy sezon zaliczył Alex Rins. Ciężko jest jednoznacznie określić jego występy, gdyż Hiszpana nadal prześladują kontuzje. Nie zmienia to jednak faktu, że zaledwie dwukrotnie ukończył wyścig w top dziesięć. Nawet na Yamasze takie rezultaty są bardzo rozczarowujące. Z pełną oceną jego osiągów należy jednak wstrzymać się do końca przyszłego sezonu. Może z motocyklem, którego osiągi oraz charakterystyka prowadzenia jest godna czegoś lepszego niż skuter, Rins nareszcie odnajdzie się w Yamasze. Po odejściu Marca Marqueza nikt nie oczekiwał, aby Honda w sezonie dwa tysiące dwudziestego czwartego spisała się dobrze. Jednocześnie nikt nie mógł przewidzieć aż takiej katastrofy. Nawet gdyby ośmiokrotny mistrz świata pozostał w H R C, trudno uwierzyć, aby rezultaty zespołu znacząco się poprawiły. Motocykl, który jeszcze kilka lat temu dominował MotoGP, stał się w tym roku maruderem. Za sprawą między innymi Fabio Quartararo rywalizacja o przedostatnie miejsce w klasyfikacji producentów ciężko w ogóle nazwać rywalizacją. pięćdziesiąt oczek pomiędzy zespołami, które ledwo punktują, to ogromna różnica. Nawet z dwukrotnie mniejszą ilością zawodników, aż wstydliwe byłoby dla Yamahy ukończenie sezonu za Hondą. R C dwieście trzynaście V oferowało swoim kierowcom dwie opcje: albo jedziesz wolno, albo się rozbijasz. Opierając się na opinii zawodników, prowadzenie ich motocykla brzmi jak istny koszmar. Tylko i wyłącznie Johann Zarco potrafił jakkolwiek zapanować nad tą maszyną. Francuz wielokrotnie uratował honor Hondy, zdobywając wyjątkowe finisze w top dziesięć czy top dwanaście. Zarco własnoręcznie spowodował, że Team L C R pokonał fabryczny oddział Repsol Hondy w tabeli zespołów. Dokładnie dlatego powinien być on uważany za jednego z najlepszych zawodników sezonu.
Jest to dość zaskakujący obrót spraw, gdyż po zeszłorocznych testach w Walencji Zarco wyglądał na bardzo rozczarowanego. W zupełnym przeciwieństwie od razu na Hondzie odnajdował się z kolei Luca Marini. Niestety nie przełożył tej formy na resztę sezonu. Wręcz przeciwnie, Włoch zdobył najmniejszą ilość punktów spośród wszystkich pełnoetatowych zawodników. Losy dwójki kierowców, która porzuciła dominujące Ducati na rzecz upadającej Hondy, potoczyły się skrajnie inaczej. Mimo to ciężko jest nazwać Luca Mariniego najgorszym zawodnikiem sezonu. Taki tytuł bardziej przysługuje do Joana Mira. Choć ma już rok doświadczenia w zespole, Hiszpan był równie rozczarowujący co w dwa tysiące dwudziestym trzecim, jak nie jeszcze bardziej. Kiedy na ekranie pojawiała się grafika informująca o wypadku, w wielu przypadkach realizator pokazywał nam następnie przewróconego Mira. Hiszpan nie ukończył aż połowy Grand Prix w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym, co jest upokarzające dla byłego mistrza świata. Szkoda, że najprawdopodobniej z powodu braku zainteresowania innych zawodników Honda przedłużyła kontrakt Mira, gdyż ciężko jest uwierzyć w jakąkolwiek poprawę jego osiągów. To samo można zresztą powiedzieć o motocyklu, który otrzymał bardzo ograniczony pakiet poprawek na testy w Barcelonie. Ostatnim zawodnikiem do omówienia jest Takaaki Nakagami. Najlepsze, co można o nim powiedzieć, to, że jego czas w MotoGP słusznie dobiegł do końca. Przez ostatnie kilka lat Japończyk nie porywał swoimi osiągami i jasnym stało się, że służy Hondzie przede wszystkim do rozwoju motocykla. dwa tysiące dwudziesty czwarty nie był ani trochę inny i miejmy nadzieję, że rola kierowcy testowego znacznie bardziej mu podpasuje. Czego natomiast oczekiwać po nowym roku? Przyszłoroczny sezon MotoGP zapowiada się jeszcze ciekawiej niż właśnie miniony. Wspomniane wcześniej transfery zawodników mocno odświeżą układ stawki. Jeżeli chodzi o kalendarz, nareszcie zobaczymy powrót ukochanych Czech oraz być może, jeżeli nie zostaną odwołane, Węgier. Miejmy tylko nadzieję, że jakość ścigania choć delikatnie się poprawi i unikniemy tak wielu wyścigów bez polotu. Pierwsze odpowiedzi na nasze pytania otrzymamy na początku marca w Tajlandii. W międzyczasie zapraszam Was do zaobserwowania Świat Motorsportu na YouTube, Facebooku, Twitterze, Instagramie oraz Threads, gdzie i tak znajdziecie mnóstwo kontentu MotoGP, nawet przez zimę. Na dziś to by było na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Do następnego. Cześć.